Wigilię miesięcznicy smoleńskiej na ten pomnik wlazł jakiś młody człowiek, który się zaprezentował jako przedstawiciel ostatniego pokolenia. Wylał tam kubeł farby czerwonej na ten pomnik i powiedział, że nie zejdzie, dopóki obywatel Tusk Donald nie przeprowadzi z nim <laughs> rozmowy. Policja sprowadziła go na ziemię i to podobno bardzo delikatnie, jakieś tam poduchy rozesłano, żeby sobie krzywdy nie zrobił. Ja to bym inaczej, gdyby to sprowadziłbym go na ziemię w tempie przyspieszonym, także być może, że to by się okazało, że to ostatnie pokolenie to ma całkiem nowego znaczenia by nabrało, no ale to niestety na razie waginet obywatela Tuska Donalda chucha i dmucha na to ostatnie pokolenie, no nie do tego stopnia, żeby tam na każde skinienie w dyrdy biegał tam się z nimi spotykać i rozmawiać, no ale tam policjantom polecam, żeby ich tam chronili przed złą przygodą.